Rehabilitacja to kluczowy element powrotu do zdrowia po chorobach płuc i innych dróg oddechowych. Dzisiaj pokażemy Wam, jak Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc pomaga pacjentom w tej ważnej podróży. Rehabilitacja oddechowa coraz bardziej zyskuje na popularności. To bardzo ważne, bo właśnie ona jest kluczowa w kontekście powrotu do pełni sił. Na szczęście dzięki specjalistycznym ośrodkom, takim jak Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc, świadomość pacjentów w tym obszarze ulega znacznej poprawie. Dzięki rehabilitacji pulmonologicznej pacjenci wzmacniają swoją wydolność, poprawiają sprawność ruchową, a nawet pozbywają się zadyszki. Wśród chorób, które wskazuje się najczęściej do rehabilitacji pulmonologicznej, należą między innymi przewlekła obturacyjna choroba płuc, nowotwory płuc, astma oskrzelowa, mukowiscydoza oraz powikłania płucne po przebyciu COVID dziewiętnaście.
Proste ćwiczenia oddechowe wykonywane codziennie, które uruchomią klatkę piersiową, obręcz tej klatki piersiowej, poprawią wentylację płuc.
Niestety nie każde schorzenie pozwala na pełny powrót do zdrowia, jednak dzięki rehabilitacji można spowolnić rozwój choroby i zmniejszyć niepełnosprawność pacjentów. Warto również pamiętać o stosowaniu prostych ćwiczeń już po wyjściu ze szpitala.
Jednym z najprostszych rzeczy, yy, i które bardzo lubię, jest tak zwana butelka. Najprostsze ćwiczenie, które możemy zrobić, czyli mamy butelkę z wodą, w której robimy dwie dziurki. Do jednej wsadzamy słomkę, dren i po prostu nabierając powietrza przez nos, wydmuchujemy to powietrze do butelki.
Fizjoterapia w chorobach układu oddechowego zazwyczaj składa się z kilku elementów: treningu fizycznego, wytrzymałościowego i oporowego, ćwiczeń oddechowych, edukacji chorego oraz wsparcia psychologicznego. Co ważne, część ćwiczeń nie wymaga specjalistycznego sprzętu i pacjent może wykonywać je samodzielnie w domu. Rehabilitacja to nie tylko ćwiczenia, ale całościowe, również duchowe podejście do zdrowia, które pomaga pacjentom odzyskać siły i cieszyć się pełnią życia. W Warmińsko-Mazurskim Centrum Chorób Płuc to swoisty happy end, który kończy epizod chorobowy.
Bardzo często w przypadku zaostrzeń chorób układu oddechowego bądź po zabiegach torakochirurgicznych nasi pacjenci wymagają rehabilitacji. I właśnie rehabilitacja pulmonologiczna jest tym ostatnim elementem leczenia pacjenta w naszym szpitalu. Wysokiej klasy specjaliści, bardzo dobry sprzęt powoduje to, że nasi pacjenci wracają do zdrowia szybko I w komfortowych warunkach.
Drodzy pacjenci, przypominamy, że Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc gra w wielkim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już dwudziestego ósmego stycznia w Szpitalu Pulmonologicznym odbędą się różne badania profilaktyczne, licytacja wspólnego treningu jogi lub porcji pięćdziesięciu pierogów własnoręcznie lepionych przez dyrektor Violettę Śląską-Zyśk. Serdecznie zapraszamy!